Ty, któryś pierwszy umiał głowę odrzucić w tył, by sięgnąć oczami błękitu. Mój bracie z Broken Hill, synu paleolitu, przed mroczną stojąc jaskinią z krzemienną dzidą, czyś drżał, gdyś ujrzał nad pustynią gwiazdy na niebie Rodezji, pierwszy antropoidą, ojcze poezji. Serca zwierzęce strułeś niepokojem. To ty mi każesz sławę wznosić ręce, gdy przed mroczną życia jaskinią pod niebem gwiaździstym stoję. To ty mi każesz sławę wznosić ręce, gdy przed mroczną życia jaskinią pod niebem gwiaździstym stoję. A może brakuje kilku prawdziwych danych, żeby świat był znowu poinformowany? A może brakuje kilku prawdziwych danych, żeby świat był znowu poinformowany? Żeby za nos nie wodziły ludzi sprawy, które nie dla nich są grane. Może poeta, choćby w wersji beta, przy mieleniu w gębie feta, coś wymyśli lub coś mu się przyśni.
Może atleta da radę lub oświecenie nastąpi w kabaretach, gdyż nie pomoże nawet walenie łbem o ścianę, gdy brakuje danych i świat jest zdezorientowany. Gdzie te dane, gdzie te dane, gdzie te brakujące dane? Gdzie te dane, gdzie te dane, gdzie te brakujące dane? Przepraszamy za reklamy, proszę Państwa, i że trwa to już od tylu lat. Przepraszamy za reklamy nasze dzieci oraz wszystkie spokojne dusze. Cóż, taki już jest ten świat, że dla pieniędzy trzeba poświęcać nawet całkiem wolny czas, a wraz z nim spory pakiet wzruszeń, który w przerwach między przerwami na reklamy musi iść. Który w przerwach między przerwami na reklamy musi iść. Przepraszamy, jakże prosto powiedziane, tylko czy stać nas na to może być? Chodzi tu przecież o kulturę, jak przeprasza się, pchając się na chama, poprzez pchających się na chama tłumek. Przeprośmy za reklamy, póki nie są to wściekłe, słusznie oburzone tłumy. Przepraszanie to przecież Jest kapitalny numer. Jeśli chodzi o rachunku sumienia sumy, przeprośmy za reklamy sami, zanim parlamenty ruszą rozumem i jak napisy na papierosach wystandaryzują nam także i ten numer. Żebyśmy musieli obowiązkowo musieć przepraszać za reklamy nawet w pornosach, żeby mandatu za łamanie przepisów kultury w mediach reżyser nie dostał, który, oraz żeby go za wciskanie reklamy nie pokarały niebiosa. Żeby go za wciskanie reklamy nie pokarały niebiosa. Wolność ma swój wybieg, budę, łańcuch humanitarny. Niech wolność nie narzeka. My wolimy gnuśnieć w zależności, wygodzie, ale dla wolności kawałek kiełbasy z kuchni się wyswobodzi. I po trzech schodach wznieśli się państwo powyżej, by wchłonął ich luksus, konwenans i wyższych zniewoleń trans. Co jakiś czas wolność sobie poszczeka, dostanie kość i dzieci ją pogłaszczą po łbie. A ona tak patrzeć będzie szczerze prosto w nas, tak, tak, prosto w nas, raz na jakiś czas. Bo wolność to, proszę państwa, imię suki przydomowej, przemiłej suki, mówię wam, a nie jakiś tam system czy ponad stan. Wolność do nogi, pokaż państwu kły.